Reprezentuję przemysł farmaceutyczny i faktycznie on się trochę różni od innych branż. Jest to przemysł, w którym wytworzenie produktu, czyli od idei do faktycznie jego obecności na rynku mija bardzo wiele lat. To jest kilkanaście lat bardzo często. W związku z tym ten proces bardzo drożeje w ostatnich latach i dlatego firmy zupełnie inaczej zaczynają podchodzić do tego procesu rozwoju, starając się go skrócić znacząco i uczynić bardziej kosztowo efektywnym. To jest najważniejsze, właściwie liczy się ten właściwie wydatek w stosunku do innowacji wniesionych jest bardzo precyzyjnie liczony. I muszę powiedzieć, że większość firm tych dużych, innowacyjnych, które stawiają na innowacje, mówi sobie, że wprowadzamy na rynek właściwie tylko to, co jest najlepsze w danej klasie i pierwsze w danej klasie. I to uważa za sukces. Produkty, które są tylko podobne i odrobinę lepsze, ale nie pierwsze w danej klasie, niosą ze sobą bardzo duże ryzyko wdrożenia i staramy się iść w innowacje te właśnie naprawdę wyjątkowe i naprawdę innowacyjne.